Rajd Karkonoski wrócił na niezwykle trudne i malownicze trasy wokół Jeleniej Góry po 6 latach nieobecności w kalendarzu rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski. Próby sportowe zostały wytyczone na odcinkach dobrze znanych kibicom z poprzednich edycji Rajdu Karkonoskiego, a także Rajdu Śnieżki.
Bardzo techniczne, bardzo trudne odcinki. Myślę, że jeśli spadnie deszcz, to będzie jeszcze trudniej. Myślę, że to jest jeden z najtrudniejszych rajdów w Polsce.
Jedna z istotniejszych rzeczy jest to nastawa zawieszenia, moc silnika, żeby auto się odpychało od zakrętu. Jest to rajd bardzo szybki, jest dużo ostrych hamowań, także hamulce muszą być w jak najlepszej kondycji.
Priorytetem dla organizatorów było bezpieczeństwo na zawodach, więc na ten aspekt 23. Rajdu Karkonoskiego postawiono szczególny nacisk.
No przede wszystkim bezpiecznie niż słuchać poleceń naszych służb porządkowych. Tak staraliśmy się wytyczyć miejsca dla publiczności właśnie, żeby były bezpieczne i żeby oglądanie sprawiało przyjemność, a nie jakąś groźbę strachu.
Rajd rozpoczął się już w piątek uroczystą ceremonią startu na Placu Ratuszowym w Jeleniej Górze. Oprócz tego przygotowano również inną niespodziankę dla fanów sportów motorowych. Jeszcze przed wjazdem samochodów na rampę kibice mieli okazję porozmawiać z najlepszymi zawodnikami, dostać autograf czy zrobić zdjęcie. Rywalizacja na odcinkach specjalnych rozpoczęła się w sobotę rano. Podczas pierwszego dnia rajdu kierowcy pojawili się na drogach Dziwiszowa, Wlenia i Karpacza. OS-y pokonywano dwukrotnie. Pierwsze dwie pętle pokazały, że aktualny francuski mistrz Polski Brian Bouffier jest bezkonkurencyjny. Dla potwierdzenia wygrał wszystkie odcinki specjalne, uzyskując znaczną przewagę nad drugim Kajetanowiczem. Trzeci na mecie pierwszego etapu zameldował się Bębenek, a czwarty Kuchar, który tym razem dosiadał Peugeota 207 S2000.
Up to now it's okay, it's a good start. We have done 50% of the race and we are leading, I think around 47 seconds.
Na razie jest ok, dobry start, jest połowa rajdu, jesteśmy liderami z przewagą 47 sekund. Peugeot sprawuje się bez zarzutu, odcinki są fajne, chcemy kontynuować naszą passę jutro.
So it's okay, my Peugeot is working well and it's got a lot of pleasure inside. Stages are okay, so I hope it will continue like it on tomorrow.
Bardzo dobrze, plan wykonany. My poprawialiśmy się niecałą sekundę na kilometrze na drugiej pętli w stosunku do pierwszej. To jest bardzo dużo. To jest bardzo dużo, ale to wynikało z tego, że jeszcze tą pierwszą pętlę jechaliśmy z takim na czuja, jak się wyrażę brzydko, macaliśmy te zakręty.
No druga pętla dobrze, dobrze już naprawdę tam fragmentami było tak jak trzeba, ale jeszcze minimalnie muszę poprawić jakby swoją koncentrację i myślę, że jutro będzie lepiej.
Jestem strasznie zawiedziony tym, co się wydarzyło. Zamiast pójść ku lepszemu, poszło ku gorszemu. Straciłem dużo czasu i spadłem na czwarte miejsce.
Troszkę szybsza jazda. Niestety straty czasowe z pierwszej pętli nie udało się jakby zlikwidować. W tej chwili tracimy około 4 sekund do szóstej pozycji, także myślę, że jutro będziemy w stanie atakować.
Podczas drugiego niedzielnego etapu zawodnicy również mieli do pokonania 6 odcinków specjalnych, tym razem w Bobrowie, Podgórzynie i Piechowicach. Pierwsza próba okazała się pechowa dla załogi Sebastian Frycz i Jacek Rate. Subaru wypadło z drogi, uderzyło centralnie w drzewo i zaczęło się palić. Kierowcy i pilotowi nic się nie stało, ale niestety pomoc nadeszła zbyt późno i samochód doszczętnie spłonął, a odcinek został odwołany.
10:57 musiał uderzyć. Centrum ratunkowe zawiadomiłem o godzinie 11. A jest godzina w tej chwili 11:24. Samochód jest dalej nieugaszony.
Kolejne próby odbyły się bez problemów i znowu Bouffier nie dał szans rywalom. Tylko ostatni odcinek padł łupem Tomka Kuchara. Ciekawa walka rozegrała się między wspomnianym Kucharem a Michałem Bębenkiem, z której obronną ręką wyszedł kierowca Peugeota.
It's okay, I have to push.
Jestem zadowolony. Odcinki były trudne, fragmenty mokre, bardzo zróżnicowane, szybkie i wymagające. Jesteśmy liderami Mistrzostw Polski i nadal walczymy o tytuł.
Jechaliśmy od w zasadzie pierwszego odcinka na drugim miejscu. Ta klasyfikacja się nie zmieniła ani na jeden OS, czyli równe tempo, trzymaliśmy ciśnienie.
Wczorajszy dzień był dramatyczny, nie mogłem w ogóle trafić w drogę, nie mogłem sobie poradzić z ustawieniami samochodu. Wierzcie mi, było ciężko, ale dzisiaj od rana zmieniliśmy całkiem ustawienia samochodu i było dużo, dużo lepiej.
Wynik nie jest <laughs> najgorszy, ale trzeciego miejsca niestety nie obroniliśmy, także widać, że Tomek się już dogaduje ze sprzętem i pojechał, wykorzystał go tak jak trzeba i szybko pojechał ostatnie trzy odcinki.
Oto klasyfikacja końcowa. Zwycięzcą 23. Rajdu Karkonoskiego został Brian Bouffier. Drugi na mecie zameldował się Kajetan Kajetanowicz, a trzeci Tomasz Kuchar.
Miałem ciężką noc i chciałem zająć się hodowlą jedwabników.
Drugie miejsce dowiezione do mety, sukces.
Tak.
<laughs>